Mit normalności. Czy nasza zdrowa kultura nas zabija? Jak medycyna funkcjonalna w naszej klinice zmienia reguły gry? Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu o zdrowiu. Nazywam się Lidia Trawinska i od ponad dwudziestu lat mam ogromną przyjemność prowadzić Centrum Medyczne VIMED. Klinikę, która odmienia życie tysięcy ludzi. Na przestrzeni tych dwóch dekad, dzięki współpracy z ponad pięćdziesięcioma tysiącami pacjentów, zgromadziliśmy unikalne doświadczenie i wiedzę, którą chcemy się z Wami dzielić. Dziś poruszymy temat, który, jestem o tym przekonana, dotyka każdego z nas, choć często nie zdajemy sobie z tego sprawy. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w krajach Zachodu, mimo ogromnego postępu medycyny, tak wielu ludzi cierpi na przewlekłe choroby i czuje się po prostu źle? To pytanie zadaje sobie również jeden z najwybitniejszych lekarzy i myślicieli naszych czasów, doktor Gabor Maté. Znany z bestsellerowej książki W świecie głodnych duchów, doktor Maté wraz ze swoim synem Danielem opublikował najnowszą przełomową książkę Mit normalności – Trauma, choroba i uzdrawianie w toksycznej kulturze. Ta książka, która od razu stała się bestsellerem New York Timesa, uderza w sedno problemu, z którym mierzymy się na co dzień w naszej klinice. Doktor Maté, opierając się na ponad czterdziestu latach doświadczeń klinicznych, kwestionuje nasze powszechne rozumienie normalności w kontekście zdrowia. Bo czy możemy mówić o normalności, gdy statystyki są tak zatrważające? Niemal siedemdziesiąt procent Amerykanów przyjmuje co najmniej jeden lek na receptę, a ponad połowa dwa. W Kanadzie co piąta osoba ma wysokie ciśnienie krwi. W Polsce wcale nie jest lepiej pod tym względem. W Europie nadciśnienie diagnozuje się u ponad trzydziestu procent populacji. A co najbardziej boli, problemy ze zdrowiem psychicznym młodzieży stale rosną na całym świecie. Czas pomyśleć, czym różni się medycyna konwencjonalna od medycyny funkcjonalnej, bo ta różnica podejścia zmienia wszystko w trosce o dobre zdrowie. Czy w sytuacji, kiedy większość ludzi jest chorych, możemy naprawdę mówić o normalnym stanie zdrowia? Doktor Maté odważnie stawia tezę, że ignorujemy kluczową rolę, jaką trauma, chroniczny stres i presja współczesnego życia wywierają na nasze ciała i umysły.
Zachodnia medycyna, pomimo swojej wiedzy i zaawansowania technologicznego, często nie traktuje człowieka holistycznie. Skupia się na leczeniu objawów, zapominając o głębokich przyczynach chorób, o tym, jak nasza kultura i styl życia obciąża nasze ciała, osłabia system odpornościowy i zaburza delikatną równowagę emocjonalną. Mit normalności to rewolucyjna próba obalenia tych powszechnych mitów. Doktor Maté nie tylko łączy problemy zdrowotne jednostek z pogarszającym się stanem społeczeństwa, ale także oferuje pełen współczucia przewodnik po zdrowiu i uzdrawianiu. Jego przesłanie rezonuje z nami w klinice VIMED, ponieważ od lat kierujemy się dokładnie tą samą filozofią. Medycyna trzeciej generacji to fundament podejścia Centrum Medycznego VIMED. W naszej klinice rozumiemy, że organizm to nie zbiór osobnych organów, ale skomplikowany, wzajemnie połączony system. Nie ma mowy o leczeniu serca w oderwaniu od jelit czy problemów ze skórą bez spojrzenia na układ hormonalny i poziom stresu. To jest właśnie fundament medycyny funkcjonalnej, którą nazywamy medycyną trzeciej generacji. Przez dwie dekady rozwijaliśmy i udoskonalaliśmy naszą unikalną metodologię personalizowanej medycyny funkcjonalnej. Jej niezwykła skuteczność bierze się z połączenia wieloletniego doświadczenia z najnowocześniejszymi narzędziami diagnostycznymi i terapeutycznymi. Nasze kluczowe narzędzia diagnostyczne pokazują nie, nie tylko co dla konkretnej osoby stanowi problem, ale także dają odpowiedź, jak go rozwiązać. W klinice VIMED wierzymy, że prawdziwa personalizacja zaczyna się od zrozumienia procesów biochemicznych Twojego unikalnego organizmu. Dlatego wykorzystujemy wiele innowacyjnych metod diagnostycznych, takich jak zaawansowane badania genetyczne. To Twój osobisty kod, który mówi nam o Twoich predyspozycjach, mocnych stronach i potencjalnych słabych punktach. Wiedząc, jakie masz oprogramowanie, możemy zaprojektować plan, który będzie dla Ciebie najbardziej efektywny. Badania cytotoksyczności, czyli kod metaboliczny dwieście, to klucz do odkrycia, które produkty spożywcze, pozornie zdrowe, faktycznie wywołują w Twoim ciele stan zapalny i przyczyniają się do chronicznego zmęczenia, problemów trawiennych, skórnych czy nawet autoimmunologicznych. To badanie pokazuje, co szkodzi Ci tu i teraz, w przeciwieństwie do przestarzałych testów, które mierzą jedynie przeciwciała z przeszłości.
Badanie NeuroCard w zaledwie minutę dostarcza kompleksowego obrazu Twojego układu sercowo-naczyniowego i autonomicznego układu nerwowego. Pozwala wykryć ukryte problemy związane z sercem, stresem i elastycznością naczyń, zanim staną się poważnym zagrożeniem. Analiza A P G, czyli przyspieszona fotopletyzmografia, to nieinwazyjna technika, która pozwala nam ocenić elastyczność Twoich tętnic, sztywność tętnic i monitorować procesy starzenia się naczyń krwionośnych, co jest kluczowe w em, prewencji miażdżycy i innych chorób cywilizacyjnych. Wieloczynnikowe podejście, czyli synergia dla Twojego zdrowia, to prawdziwy element skutecznej terapii. Najważniejsze jest bezpieczeństwo, dlatego w naszej klinice unikamy procedur, które wiązałyby się z jakimkolwiek ryzykiem. Nasza metodologia to zawsze nie tylko spersonalizowane, ale także wieloczynnikowe podejście, które uwzględnia wszystkie układy funkcjonalne Twojego organizmu. Nie leczymy pojedynczych objawów, ale szukamy pierwotnych przyczyn i budujemy spersonalizowany plan terapeutyczny, który obejmuje spersonalizowaną dietę przeciwzapalną, dopasowaną do Twoich unikalnych potrzeb i wyników badań. Zaawansowane terapie regeneracyjne, takie jak medyczna tlenoterapia hiperbaryczna, która dotlenia tkanki i stymuluje procesy naprawcze na poziomie komórkowym. Zabiegi wspierające układ limfatyczny i mikrokrążenie, na przykład wakujono, kluczowe dla efektywnej detoksykacji i regeneracji tkanek. Treningi arytmii zatokowo-oddechowej to nowa forma zabiegów wspierających układ sercowo-naczyniowy. Ucząc Cię świadomej kontroli nad oddechem i zmiennością tętna, pomagamy Ci redukować stres, poprawiać nastrój i zwiększać poziom energii. Mój przekaz od dwudziestu lat jest ten sam. Twoje zdrowie w Twoich rękach. Zacznij dziś, bo liczy się każdy dzień Twojego życia. Jak powiedział doktor Mate, nasza kultura często produkuje choroby, ale my w klinice VIMED wierzymy, że możemy wspólnie to zmienić. Historia Marka, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku, pięćdziesięciolatka, który cofnął swój wiek biologiczny i odzyskał energię, to tylko jeden z tysięcy dowodów na to, że regeneracja jest możliwa, a długie życie w zdrowiu to nie mit.
Jeśli czujesz, że coś w Twoim zdrowiu nie gra, jeśli szukasz głębszego zrozumienia przyczyn swoich dolegliwości i drogi do prawdziwego uzdrowienia, Mit Normalności Gabora Maté jest lekturą, która zmieni Twoje spojrzenie na świat, a my jesteśmy tutaj, aby pomóc Ci zastosować te zasady w praktyce. Nie czekaj, aż choroba Cię dogoni. Skontaktuj się z nami. Odwiedź naszą stronę internetową i umów się na konsultację. Pamiętaj, sekret długowieczności jest w Tobie. Wystarczy go aktywować. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia w kolejnym.